Witamy. Uwolnij tutaj swoje serce i idź dalej. Ojcze, jest dla nas zbyt ciężko. Nie możemy się już panem opiekować. Proszę pójść do domu opieki. To były słowa, które mój najstarszy syn ostrożnie wypowiedział dwa miesiące temu. Jego głos był spokojny, ale czułem w nim obciążenie i wyczerpanie. Nie mogłem nic powiedzieć. Jakby moje gardło było zablokowane, a przez jakiś czas trudno mi było nawet oddychać. W moich siedemdziesiąt dwa latach życia, czy był kiedykolwiek moment, kiedy moje serce tak opadło? Całe życie żyłem dla mojej rodziny. Opiekowałem się rodzicami, założyłem dom z ukochaną żoną, a kiedy małe dzieci płacząc przychodziły do mnie, zawsze mocno je obejmowałem i pocieszałem. Zawsze chciałem chronić moją rodzinę. Ale teraz stałem się kimś, kto potrzebuje opieki. Czy teraz nadszedł czas, żebym odszedł? Czy teraz stałem się ciężarem? Dom opieki. To miejsce wydawało mi się jak ostatni cel życia. Miejsce, gdzie musisz wstawać o określonych godzinach, jeść o określonych godzinach i iść spać o określonych godzinach. Miejsce, gdzie wszystko jest zarządzane i kontrolowane. Miejsce, gdzie nie mogę żyć według swojej woli. Czy naprawdę muszę tam iść? Czy muszę tak zakończyć swoje życie? Czy naprawdę nie ma innego sposobu? Ale teraz spędzam wygodną emeryturę za sześć tysięcy wonów miesięcznie. Bez domu opieki czy opiekunki. Myślisz, że to niemożliwe? Wtedy obejrzyj ten film do końca. Formuła emerytury, którą znałeś, całkowicie się rozpadnie. Sposób na życie bez zmartwień o pieniądze, bez potrzeby domu opieki czy opiekunki. Jeśli podoba Ci się dzisiejszy temat, naciśnij przycisk subskrypcji i polubienia. Odwdzięczę się dobrymi treściami, które objęły Twoje serce. Na początku myślałem, że życie z dziećmi to najlepszy sposób. Wierzyłem, że opiekowanie się rodzicami to oczywista rzecz. Więc zdecydowałem się zamieszkać w domu mojego najstarszego syna. Ale po kilku dniach zdałem sobie sprawę, że to nie jest mój dom. Podczas kolacji jadłem cicho swoje jedzenie. Wtedy moja synowa ostrożnie się odezwała: teściu, może by pan jadł w swoim pokoju? W tym momencie pałeczki w mojej ręce zatrzymały się. Nie pytałem o powód. Ale synowa wkrótce dodała, kiedy teść je, dźwięk pałeczek jest trochę głośny. Wnuki nie mogą się skupić na jedzeniu. Kiedy usłyszałem te słowa, moje serce zatonęło. Od tego dnia musiałem jeść sam w moim pokoju. Utrata miejsca przy stole oznaczała nie tylko prostą zmianę. Oznaczała, że stopniowo przechodziłem od członka rodziny do gościa. Dom mojej młodszej córki nie był wiele inny. Kiedy oglądałem wiadomości w telewizji, córka podeszła do mnie i podała pilot. Ojcze, wnuki muszą się uczyć, więc byłoby miło, gdyby zmniejszył pan trochę głośność. Oglądanie telewizji stało się ostrożne, a w nocy nawet pójście do toalety stało się uciążliwe. Ojcze, proszę uważać w nocy, gdy idzie pan do toalety. Kroki są głośne i dzieci się budzą. Pokiwałem głową w milczeniu. W nocy piłem mniej wody i starałem się jak najrzadziej chodzić do toalety.
Tak stopniowo stawałem się cichszy i mniejszy. Tej nocy długo patrzyłem w sufit i myślałem. Jestem teraz tutaj, ale czy naprawdę mogę tutaj być? Przypomniałem sobie zdanie, dom rodziców zawsze może stać się domem dzieci, ale dom dzieci nigdy nie może stać się domem rodziców. Nie byłem już panem domu. Czułem się jak ktoś, kto tylko wynajmuje pokój. Więc w końcu wróciłem do własnego domu. Ale to nie był koniec. Wtedy nie wiedziałem, że powrót do domu to początek innej samotności. Jeśli życie z dziećmi było trudne, musiałem znaleźć inny sposób. Więc zdecydowałem się zatrudnić opiekunkę. Opiekunka dwadzieścia cztery godziny cztery przecinek pięć miliona wonów miesięcznie. Drogie, ale przynajmniej gotowałaby, sprzątała i towarzyszyła mi do szpitala. Myślałem, że muszę ponieść te koszty. Pierwszego dnia opiekunka była miła. Dziadku, ugotuję panu coś pysznego. Co pan lubi? Tak rozpoczęło się życie z opiekunką. Ale z czasem postawa opiekunki zaczęła się stopniowo zmieniać. Dziadku, w innych domach często gotowałam mięso, ale tutaj dodatki są zbyt proste. Jeśli da mi pan więcej pieniędzy na jedzenie, mogę się bardziej postarać. Pewnego dnia westchnęła i powiedziała, jeśli pan tak oszczędza, nie ma dla mnie radości z gotowania. Opieka to ciężka praca, ale chciałabym przynajmniej pracować jedząc smaczne jedzenie. Na początku nie brałem tego poważnie. Ale przy każdym posiłku gromadziły się słowa, które brzmiały jak subtelne uwagi. I to nie był tylko problem z dodatkami. Dziadku, czy nie można w nocy zostawić światła tylko tutaj? Jest zbyt ciemno i trudno się poruszać. Rozumiem, że oszczędza pan wodę, ale przy zmywaniu z tak małą ilością wody. W innych domach mówią, żeby włączyć pełne ogrzewanie i myć ciepłą wodą. Pewnego dnia powiedziała otwarcie, dziadku, szczerze mówiąc, oszczędza pan za bardzo. Przyszłam tutaj pracować, a nie trenować. Kiedy usłyszałem te słowa, długo siedziałem oszołomiony. Mój sposób życia i oszczędzania przez całe życie stał się dla kogoś innego nie do zniesienia środowiskiem. Dopiero wtedy zrozumiałem, że tak jak ja potrzebowałem opiekunki, tak opiekunki chciały dobrego środowiska pracy. Po prostu szukałem kogoś, kto zaopiekowałby się moim ciałem, ale dla nich to było miejsce, które mogły opuścić, jeśli warunki nie odpowiadały. I to mnie zraniło. Pomimo wielkiej sumy cztery przecinek pięć miliona wonów miesięcznie na opiekunkę, nadal musiałem prowadzić samotne i niewygodne życie. Czy to naprawdę było najlepsze? Dlaczego pomimo wydawania tak dużych pieniędzy nadal musiałem być niespokojny? Wtedy przyszła mi do głowy ostatnia opcja – dom opieki. Dom opieki był ostatnim wyborem. Ale realistycznie wydawało się, że nie ma innej możliwości. Nie miałem rodziny, która mogłaby się mną zaopiekować, a zatrudnienie opiekunki było zbyt drogie. Więc miejsce, gdzie przynajmniej dostałbym opiekę, czy dom opieki nie był odpowiedzią?
Mój najstarszy syn już sprawdził kilka miejsc, ojcze, udogodnienia są dobre i pielęgniarki są miłe. Czy dom opieki nie byłby bezpieczniejszy? Ale nie mogłem chętnie odpowiedzieć. Czy naprawdę mógłbym tam żyć własnym życiem? Czy mógłbym wstawać kiedy chcę, jeść kiedy chcę, spacerować kiedy chcę i spać kiedy chcę? Tam wszystko to życie dostosowane do ustalonych godzin. sześć rano wstawanie, siedem śniadanie, dziewięć ćwiczenia grupowe, dwanaście obiad, piętnaście odpoczynek, osiemnaście kolacja, dwadzieścia jeden spanie. I nie można wyjść z tych ram. Pan Park Sung-ho, teraz jest pora snu, proszę wyłączyć telewizor. Teraz jest czas ćwiczeń, wszyscy idziemy razem. Czas na leki. Proszę szybko je wziąć. Jeden czy dwa dni mogą być w porządku. Ale jeśli to życie trwa całe życie. Tam pan Park Sung-ho z pokoju numer tyle a tyle może stać się bardziej znajome niż moje własne imię. Po prostu potrzebowałem kogoś, kto zaopiekowałby się moim ciałem, ale tutaj znikła kontrola nad moim życiem. Tak minął pierwszy dzień i drugi dzień. Ale problem nie był tylko w tym. Dziadek dzielący ze mną pokój chrapał całą noc. Absolutnie nie mogłem spać. Każdego ranka budziłem się i musiałem zmęczony witać poranek. Babcia z sąsiedniego pokoju krzyczała każdego ranka. Kiedy przestraszony sprawdzałem, co się dzieje, to były proste koszmary lub rozmowy ze sobą. Ale to powtarzało się każdej nocy. To było miejsce do wspólnego życia. Ale stopniowo czułem się bardziej samotny niż sam. Po trzech dniach uciekłem z domu opieki. Ale co miałem teraz robić? Jeśli ani opiekunka, ani dom opieki nie działają, gdzie mam iść? Wtedy zdałem sobie sprawę, kiedy się starzejemy, czy jest tylko ta droga? Czy naprawdę nie ma innej możliwości? Gdy tak pogrążyłem się w głębokich myślach, pewnego dnia nagle zdałem sobie sprawę, dlaczego podążam tylko ścieżkami, które inni wytyczyli? Bo to oczywiste, żeby żyć z dziećmi, tak robiłem. Bo najlepiej jest mieć opiekunkę, próbowałem tego. Bo starzy ludzie w końcu muszą iść do domu opieki, przyjąłem to. Ale wszystko, co wróciło, to samotność i dyskomfort. Czy więc zamiast podążać wyznaczoną ścieżką, nie mógłbym sam stworzyć nową drogę? Że ta myśl zmieni moje życie, wtedy jeszcze nie wiedziałem. Największym problemem mieszkania samemu w domu jest bezpieczeństwo. Co jeśli upadnę lub nagle będę miał problemy zdrowotne? Dzieci są zajęte, a jeśli mam mały kontakt z sąsiadami, mogą nadejść naprawdę niebezpieczne chwile. Więc zdecydowałem się wprowadzić system inteligentnej opieki. Każdego ranka, gdy dzwonił alarm, automatycznie pojawiał się komunikat: dzisiejsza pogoda jest pochmurna, a temperatura w dzień wynosi dwadzieścia pięć stopni. Czas na leki. Teraz rzadziej zapominam o lekach, nawet jeśli nikt się tym nie zajmuje.
Dzięki komendom głosowym takim jak światło wyłącz, telewizor włącz, światła się zapalały i telewizor włączał się bez bezpośredniego ruchu. W wieku, gdy szybko się męczę, nawet te małe zmiany znacznie ułatwiły życie. W salonie i łazience zainstalowałem czujniki wykrywające upadki. Jeśli przez określony czas nie wykryto ruchu lub wykryto ruch upadania, automatycznie powiadamiane są dzieci i sąsiedzi. Teraz stworzone jest środowisko przygotowane na możliwe wypadki. Urządzenia domowe jak telewizor, klimatyzację, oświetlenie i ogrzewanie ustawiłem tak, żeby można było nimi sterować głosem. Do oszczędzania prądu używałem inteligentnych wtyczek, żeby włączać i wyłączać prąd tylko w razie potrzeby. Dzięki temu zmniejszyły się niepotrzebne koszty prądu, a przede wszystkim dodało się więcej wygody. Po ustawieniu tego systemu możliwe stało się znacznie bezpieczniejsze i wygodniejsze życie w pojedynkę. Ale wkrótce zdałem sobie sprawę, technologia może zapewnić wygodę, ale nie rozwiązuje samotności. Życie samemu i życie wspólnotowe w domu opieki może nie ma tylko tych dwóch skrajnych wyborów. Co gdyby możliwy był sposób zachowania odpowiedniej odległości, ale pomagania sobie wzajemnie w razie potrzeby? To było dokładnie Silver Co-Housing. Na początku było obce i niezręczne. Ale zebrałem się na odwagę i zacząłem komunikować się z bliskimi sąsiadami. Przypadkowo w tym samym kompleksie mieszkańców było wielu ludzi z podobnymi troskami jak ja. Gdy naturalnie rozmawialiśmy, wszyscy mieliśmy ten sam problem. Życie z dziećmi było realistycznie trudne. Zatrudnienie opiekunki było finansowo obciążające. Nie chcieliśmy iść do domu opieki. Ale życie samemu było zbyt niespokojne i samotne. Co gdyby więc stworzyć nową wspólnotę, która nie mieszka całkowicie razem, ale wzajemnie się opiekuje? Tak zdecydowaliśmy się praktykować Silver Co-Housing. Najpierw zaczęliśmy od dzielenia się posiłkami. Zdecydowaliśmy się wspólnie pokrywać koszty jedzenia i na zmianę gotować. Dni, gdy jadłem sam, zniknęły, a zdrowsze i cieplejsze posiłki stały się możliwe. Następnie obiecaliśmy sobie wzajemne towarzyszenie do szpitala. Gdy stało się trudno iść samemu do szpitala, zdecydowaliśmy się dopasować czas i iść razem do szpitala. Podczas leczenia pomagaliśmy sobie wzajemnie, razem słuchaliśmy wyjaśnień lekarza i organizowaliśmy potrzebne części. Również przy odbieraniu leków w aptece stało się znacznie łatwiej iść razem i załatwić to, co potrzebne. Bezpieczeństwo też było troską. Więc zdecydowaliśmy się każdego ranka zostawiać dzień dobry w grupowym czacie. Jeśli do dziesiątej rano nie ma wiadomości od kogoś, zadzwonimy i zapytamy o samopoczucie, a w razie potrzeby osobiście zajrzymy. To nie było wszystko. Powstały też rzeczy, w których wykorzystaliśmy nasze talenty, żeby pomagać sobie wzajemnie. Ktoś, kto dobrze gotował, prowadził zajęcia kulinarne, a ktoś ze sprawnymi rękami uczył rękodzieła. Tym, którzy mieli trudności ze smartfonami, pomagali ci, którzy się znali. Gdy tak sobie wzajemnie pomagaliśmy, stopniowo staliśmy się nie tylko sąsiadami, ale naprawdę jak rodzina. Czasami szliśmy razem na spacery lub jechaliśmy na wycieczki do bliskich miejsc.
Wcześniej miałem dużo czasu, który spędzałem cicho sam, ale teraz wzrósł czas, w którym razem śmialiśmy się i rozmawialiśmy. Nieosamotniające życie na emeryturze, nieobciążająca opieka to była największa zaleta Silver Co Housing. Aspekt ekonomiczny to jedna z najbardziej realistycznych trosk w starszym wieku. Zdałem sobie sprawę, jak ważne jest, żeby nie być zależnym tylko od emerytury lub wsparcia dzieci, ale móc być samodzielnym poprzez małe działania gospodarcze. Najbardziej obciążające w życiu samemu były koszty utrzymania. Kiedy ciągle pojawiają się stałe wydatki, ale wpływa tylko emerytura, z czasem nieuchronnie staje się to obciążające. Ale zdałem sobie sprawę, że również w starszym wieku jest wystarczająco dużo rzeczy, które można robić. Tylko dlatego, że ciało nie jest już jak wcześniej, nie trzeba całkowicie rezygnować z działalności gospodarczej. Raczej przyniosło to, nawet jeśli był to mały zysk, jeśli sam coś zarobiłem, witalność do życia i zwiększyło poczucie własnej wartości. Tak znalazłem metody. Tak jak od dzieciństwa lubiłem słuchać starych opowieści, czy nie byłoby interesujące opowiadać komuś historię? Bezpośrednie opowiadanie dzieciom z sąsiedztwa starych opowieści i otrzymywanie małego honorarium też było metodą. Na początku po prostu zacząłem od opowiadania historii wnukom, ale gdy dzieci coraz bardziej się interesowały, rodzice też zaczęli to przyjmować z radością. Z prostego czasu opowieści stały się tradycyjne baśnie, opowieści historyczne i pouczające historie i naturalnie stało się to lekcją opowieści dla dzieci. To nie była trudna praca. To było po prostu wygodne siedzenie i dzielenie się doświadczeniem i mądrością. Opowieści z dzieciństwa, doświadczenia z młodości i tradycyjne wartości, które znało tylko nasze pokolenie, przekazywanie dzieciom było satysfakcjonującą pracą. Przez tę stałą działalność powstał mały zysk. Oczywiście nie były to duże pieniądze, ale to, że mogłem choćby trochę zmniejszyć obciążenie finansowe, było bardzo znaczące. I jeszcze jedna rzecz, zdałem sobie sprawę, że istnieją też możliwości działalności gospodarczej online. Zacząłem robić smartfonem proste filmy o wskazówkach życiowych w starszym wieku i wrzucać je na YouTube. Na początku był to mały kanał, ale stopniowo zaczął przyciągać uwagę i powstały też przychody z reklam. Nie tylko zarabianie pieniędzy, ale możliwość pomocy wielu ludziom była największą radością. A niektórzy mogli też robić małe działania gospodarcze przez hobby i ręczne umiejętności. Na przykład robienie ręcznie robionych przedmiotów i sprzedawanie ich na rynkach internetowych. Gdy przypomniałem sobie, że wcześniej dobrze szyłem, robiłem małe przedmioty jak torebki czy podkładki i sprzedawałem je online jako małe kieszonkowe. Wcześniej takie rzeczy były kłopotliwymi sprawami, ale teraz zdałem sobie sprawę, że korzystając z internetu można łatwo sprzedawać. I mogłem też zacząć działania, w których pomagałem ludziom z okolicy, którzy mieli trudności ze smartfonami, razem robić ręcznie robione przedmioty i sprzedawać je na rynkach internetowych. Przez takie małe działania gospodarcze powstała pewność, że również w starszym wieku mogę być wystarczająco samodzielny.
Zdałem sobie sprawę, że ważne jest rozwijanie siły do samodzielnego życia, nawet jeśli nie zarabia się dużo pieniędzy. Tak zmniejszałem obciążenie ekonomiczne, pokrywając część kosztów utrzymania, a jednocześnie przez satysfakcjonujące działania odzyskałem nową witalność. Ale to samo nie wystarczało. Bez względu na to, jak bardzo się zmniejsza koszty utrzymania i osiąga małe zyski, najważniejsze w życiu w starszym wieku było utrzymanie stałych kosztów utrzymania na minimalnym poziomie, a jednocześnie prowadzenie stabilnego życia. Czy możliwe jest życie za sześćset zero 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 wonów miesięcznie? W domu opieki musiałem wydawać trzy przecinek pięć miliona wonów miesięcznie i mimo to żyć niewygodnie, a jeśli zatrudniałem opiekunkę, kosztowało to ogromną sumę cztery przecinek pięć miliona wonów, ale to też niekoniecznie gwarantowało szczęśliwe życie. W przeciwieństwie do tego, w Silver Co Housing wszystko rozwiązało się za sześćset zero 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 wonów. Jak to było możliwe? Najpierw zmniejszyłem koszty jedzenia, które były największym obciążeniem. Robienie zakupów samemu kosztuje dużo, ale robienie zakupów razem było znacznie tańsze. Kupowanie podstawowych składników jak ryż, warzywa i dodatki w większych ilościach mogło oszczędzić koszty. Ponadto, ponieważ każdy gotował na zmianę, obciążenie kosztami jedzenia znacznie się zmniejszyło. Przede wszystkim mogłem jeść zdrowsze, bardziej zbilansowane nutricyjnie posiłki niż sam. Tak miesięczne koszty jedzenia mogły być regulowane do średnio dwieście pięćdziesiąt zero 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 wonów na osobę. Również koszty utrzymania mogły być oszczędzone. Wspólne kupowanie i dzielenie się przedmiotami niezbędnymi do życia jak papier toaletowy, detergent i szampon umożliwiło używanie potrzebnych przedmiotów za znacznie mniejsze koszty niż wcześniej. Również przy rachunkach za wodę, prąd i gaz dbaliśmy o efektywne używanie. Na przykład we wspólnych przestrzeniach używaliśmy oświetlenia razem, a zimowe ogrzewanie koncentrowaliśmy tylko, gdy byliśmy razem, więc opłaty dodatkowe wychodziły znacznie mniejsze niż przy osobnym życiu. Również koszty medyczne były dużym obciążeniem, ale znaleźliśmy sposoby, żeby rozwiązać je razem. Idąc samemu do szpitala często oznaczało kilka wizyt. Ale idąc razem można było załatwić potrzebne leki za jednym razem, a wzajemnie sprawdzając stan zdrowia, mogliśmy zapobiegać małym chorobom z wyprzedzeniem. Ponadto ważne było utrzymywanie zdrowych nawyków życiowych, żeby zmniejszyć koszty medyczne. Każdego ranka robiliśmy stretching w centrum społeczności i poruszaliśmy ciałem, a po posiłkach szliśmy razem na spacery, żeby zwiększyć ilość ruchu. Żyjąc tak razem i oszczędzając koszty utrzymania, stałe wydatki znacznie się zmniejszyły, a wystarczające życie za sześćset zero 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 wonów miesięcznie stało się możliwe. Mogliśmy prowadzić zdrowsze i szczęśliwsze życie, oszczędzając pieniądze.
Silver Co-Housing nie była tylko prostą teorią, ale sprawdzonym na całym świecie modelem. W Japonii już dziesięć lat temu aktywowane zostało tak zwane Great Co-Housing. dziesięć do dwudziestu starszych osób mieszkało razem w jednym budynku i dzieliło wspólne posiłki, opiekę zdrowotną i działania społeczne. To był system, w którym również w starszym wieku zachowywało się niezależność i wzajemnie się opiekowało. W Europie powstało międzypokoleniowe co-housing. Młodsze pokolenia i starsze pokolenia mieszkały razem i pomagały sobie wzajemnie. Starsi dzielili się doświadczeniem i mądrością, a młodsze pokolenie pomagało w wsparciu życiowym. Dzięki temu starsi mogli prowadzić bardziej żywe i znaczące życie. Również w Korei stopniowo rośnie zainteresowanie. Z szybkim wzrostem gospodarstw domowych jednoosobowych starszych osób rosną ruchy wprowadzania Silver Co-Housing. To jeszcze obce pojęcie, ale w przyszłości więcej ludzi będzie się tym interesować. Emerytura to nie jest już czas, który trzeba przetrwać samemu. Silver Co-Housing, w którym pomagamy sobie wzajemnie i żyjemy razem, naprawdę może stać się nową alternatywą dla wolnej i ciepłej emerytury. Teraz jestem przekonany. Życie w starszym wieku może być wystarczająco szczęśliwe bez polegania na drogich domach opieki. I tę drogę już znalazłem. Gdy poranne słońce wypełnia okno, otwieram oczy ze spokojnym sercem. Dźwięki powitań sąsiadów słyszane z okna, ciepłe śniadanie, które będziemy dzielić, bezpieczeństwo możliwości bycia z kimś razem, to podtrzymuje moje życie. Nie już jako ciężar, ale jako współżyjąca egzystencja, nie już jako B M E, ale jako relacja, w której dajemy sobie wzajemnie siłę. Teraz żyję całkowicie własnym życiem. Bardziej cieszę się na dziś niż na wczoraj, bardziej na jutro niż na dziś. Bo nie jestem sam, bo nie jestem osamotniony i bo są ludzie, z którymi mogę razem się śmiać, już się nie boję. Starzenie się, upływ czasu, zdałem sobie sprawę, że to może nie być smutek, ale nowa możliwość. Czy może też jesteś sam wytrzymując w strachu? Czy życie w starszym wieku jest dla ciebie beznadziejne? Śmiem powiedzieć, nie jesteś sam. A życie razem jest na pewno cieplejsze. Emerytura to nie koniec. To nowy początek. Czy nie stworzymy razem nowej drogi? Co myślałeś, oglądając dzisiejszy film? Proszę, podziel się swoimi doświadczeniami i myślami w komentarzach. Twoje historie będą dla kogoś wielką pociechą i odkryciem. Jeśli dzisiejszy film był pomocny, proszę, podziel się nim z ważnymi ludźmi i wesprzyj mnie subskrypcją i lajkami. Twoje cenne połączenie daje mi wielką siłę. Miej też dziś szczęśliwy dzień. To było Uwolnij swoje serce i idź dalej.